We wcześniejszej lekcji pokazałem Wam, jak wyciąć obiekt używając rotoscopingu. Czy naprawdę jesteśmy zostawieni sami sobie w momencie, kiedy próbujemy wyciąć jakiś obiekt z tła? Całe szczęście nie. Adobe After Effects umożliwia nam wycięcie takiego obiektu używając tak zwanego rotobrusha. Jednakże musimy pamiętać, że rotobrush nie jest tak dokładny jak ręczne wycinanie, aczkolwiek w wielu przypadkach myślę, że doskonale spełnia swoją funkcję. Zaimportujemy sobie nowy plik, file import. Z folderu projekt rotobrush mamy tutaj plik movie jeden, zaimportujmy go sobie i przenieśmy go sobie na nową kompozycję. Jest to klip pokazujący fragment jakiegoś miasteczka. W naszym wypadku będziemy próbowali wyciąć mm, niebo, czyli zostawić góry, ale wyciąć to białe niebo. Oczywiście przy użyciu kluczowania, jak i e, korzystania z ręcznego wycinania byłoby to dosyć trudne, zwłaszcza że te góry są tutaj dosyć postrzępione i no sprawiałoby to sporo, sporo problemów. Dlatego spróbujemy użyć narzędzia, które nazywa się Roto Brush. Na samym początku klikamy dwukrotnie na warstwie, na której chcemy nadać tą funkcję. Teraz, zanim przejdę dalej, wybiorę sobie mój Roto Brush. Jest to tak ikonka takiego ludzika z małym pędzlem. Następnie najadę sobie na moją warstwę, okno mojej warstwy i kliknę tyldę na klawiaturze numerycznej. To jest ten klawisz po lewej stronie od klawisza jeden, ponieważ chcę pracować na pełnej jakości mojego obrazu. Ponieważ mój obraz i tak jest jeszcze dopiero w pięćdziesięciu procentach przybliżony, powiększę go do stu procent. Ponieważ film jest w tysiąc osiemdziesiąt p, dopiero teraz mogę zacząć pracować. W momencie, kiedy wybrałem Roto Brush, zauważycie, że wasza, ym, wasz kursor zmienił się w takie kółko z, niebie-, z zielonym plusikiem. To jest nasz brush, czyli nasz pędzel, który będziemy malować. Jeżeli chcemy powiększyć nasz pędzel, naciskamy klawisz kontrol i lewy przycisk myszy do góry zwiększa, do dołu zmniejsza. Teraz chcemy wyciąć same niebo. Zielony pędzel mówi nam o tym, że musimy pomalować te elementy, które chcemy, aby zostały na naszej scenie. Ja troszkę może dla potrzeb zmniejszę, ponieważ żebyśmy widzieli dokładnie, co się dzieje. Ponieważ chcę, żeby zostały wszystkie moje budynki, wszystkie te tutaj góry, maluję w pobliżu. Zauważcie, że nie dojeżdżam w-, do końca mojej a, granicy mojej, moich gór z niebem, ponieważ to będę zaraz dopracowywał. W momencie, kiedy puszczę, pojawi się taka fioletowa obwódka. Mówi mi ona o tym, co zostanie na mojej scenie. Zauważcie, jak idealnie praktycznie zostało wycięte tutaj właśnie to, ta grań górska. Spróbujemy pomalować pozostałe elementy, ponieważ zależy mi na tym, żeby zostawić wszystkie elementy na dole, także mogę spo-, spokojnie pomalować wszystko.
I zostało w tym momencie wydzielony ten element, który zostanie usunięty. Przybliżmy sobie teraz, zobaczmy, jak dobrą pracę wykonał za nas Roto Brush. Oczywiście pewne elementy wynikające z, z bardziej z niedoskonałości filmu, jak na przykład tutaj ta antena, musimy się pogodzić z tym, że tego nie wytniemy, ale jest to niewielka cena w porównaniu z tym, co zyskujemy. Teraz, ponieważ Roto Brush jest narzędziem półautomatycznym, przesunięcie jedną klatkę w przód spowoduje, że automatycznie program przeliczy te elementy, które powinny zostać wycięte. Nie zauważyłem, że jeszcze tutaj na dole mam niedocięte, także teraz mam zaznaczone. Klikam klawisz Page Down, przesuwa mi się jedna klatka i zauważmy, że moje zaznaczenie pozostało nietknięte. Ponownie klikam klawisz Page Down. Podobnie teraz jest już wszystko, w, nadal jest wszystko w porządku, ja jednak widzę jeden problem, o który zaraz Wam powiem, tylko przesunę parę klatek w przód. Jednakże w pewnym momencie zauważymy, że po lewej stronie nasz Roto Brush nie zaznaczył wszystkiego, tak? Nie zaznaczył tutaj tego fragmentu budynku. Nie musimy ustawiać od nowa maski, wystarczy, że zaznaczymy ten element, który chcemy, żeby jednak został na mojej scenie i automatycznie program Roto Brush postara się dodać ten element na następnych klatkach. Na poprzednich niestety nie będzie to działało, ale na następnych klatkach będzie automatycznie dodawał ten element. Jak widzicie, przesuwam kolejną klatkę w przód. Ten element cały czas jest na mojej scenie zaznaczony. Przyjrzyjmy się teraz dokładnie na dole tutaj pod osią czasu mamy takie szare znaczniki. W momencie, kiedy nacisnę gdzieś moim rotobrushem zielonym, automatycznie stworzą się kolejne klatki. W momencie, kiedy będę przesuwał klatkę page down, jedną klatkę w przód, zauważymy taką zieloną linię. Oznacza to, że te, ta klatka została już poprawiona, natomiast program automatycznie już wrzucił do pamięci kolejne klatki. To są te klatki tutaj do końca. Oczywiście przesuwając page down widzimy, że faktycznie tak jest. Każda klatka jest kolejna poprawiona. Gdy dobiegnę, dojdę do końca moich klatek, czyli tutaj gdzieś, i nacisnę ponownie klawisz page down, zauważymy, że zniknęła moja maska, ponieważ powinienem wrócić do poprzedniej klatki, gdzie jest jeszcze moja maska zaznaczona i przesunąć gdzieś lewym przyciskiem myszy zielonym mazakiem, po to, aby zaznaczyły się kolejne elementy. Dobrze, ale co w sytuacji, kiedy chcemy, zaznaczy się element, którego nie chcemy mieć na scenie? W tym wypadku naciskamy klawisz Alt i zmieni nasz kursor się na taki z minusem, kółko z minusem. I teraz możemy namalować ten element, pomalować ten element, który nie chcemy, żeby był zaznaczony. I automatycznie zostanie on usunięty z naszego zaznaczenia i automatycznie rozpropaguje się on na kolejnych klatkach. Ja nie będę tego akurat robił, bo akurat muszę przyznać, że całkiem nieźle sobie poradził program. Ponieważ cały proces jest mocno procesożerny, także w momencie, kiedy uzyskamy powiedzmy parę klatek, który, z których już jesteśmy zadowoleni, możemy nacisnąć klawisz Freeze. W momencie, kiedy nacisnę klawisz Freeze, wszystkie moje klatki, które do tej pory zostały przeliczone, zostaną zapamiętane. Ja zatrzymam teraz filmik, ponieważ jak widzicie, troszkę to trwa. Wszystkie te klatki się zapamiętują. Dostałem informację, że wszystkie moje klatki zostały zamrożone. Teraz jeśli wrócę do widoku z moją osią czasu, czyli naciskam ponownie tyldę i przesunę parę klatek w tył, oczywiście wrócę do widoku kompozycji, zauważymy, że moje niebo zostało usunięte. Kiedy uruchomię sobie kanał alfa, faktycznie te elementy, które powinny zostać usunięte, czyli w tym wypadku moje niebo, zostały odcięte od całego klipu filmowego.